No to cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii 1v1 z youtuberami. W dzisiejszej serii wystąpi Kriw.
Siemano, maneczko, widzowie, jestem EAGLEE i zostawcie subskrypcję pod moim kanałem. Wbijamy milion subskrypcji do końca roku, jak tego nie zrobimy, to usuwam kanał i no.
<laughs> Oczywiście link do kanału Kriwa w pierwszej linii opisu. No i co, pamiętajcie jeszcze o łapce w górę pod odcinkiem, o subiku na moim kanale. No i co, gotowy?
No.
No to lecimy. I mam do ciebie od razu pierwsze pytanko.
O Jezu.
O Jezu, od którego sezonu grasz w Fortnite'a na padzie?
Na padzie?
Tak.
Znaczy wiesz, że gram od trzeciego, ale miałem siódmy level w trzecim, więc można powiedzieć, że od czwartego. A teraz będę też lamił, bo 3 tygodnie nie grałem w Fortnite'a. Dlatego też 3 tygodnie nie miałem odcinków na kanale. Więc cholipka.
A ja jestem też jeszcze mokrym gównem, jak to pan Kriw mówi, bo dopiero co gierkę włączyłem praktycznie. O Jezu. Będę teraz lamił totalnie. Dobrze, no to mam do pana następne pytanko. Jak pan poznał się z Martinem BTW?
<laughs> Nie, każdy o to pyta ciągle.
No, słuchamy, słuchamy.
Z Martinkiem? No to tak. Ja sobie gram w taką grę 2015, to taka Kogama była, nie wiem, czy znasz.
Nie znam.
No to była taka gierka popularna w miarę wtedy, Kogama. I sobie wbijałem na różne tryby i zawsze był taki gościu, co miał nick n.i.i.a, inaczej ninja, tylko z kropkami.
<laughs> Okej.
To ja stwierdziłem, ej, no czemu ten gościu jest zawsze w każdej minigierce ze mną, nie? Tak przez parę dni. Stwierdziłem, dobra, piszę mu, czy ma Skype'a, bo wtedy Skype był popularny. Wiesz, o co <laughs> chodzi.
Ta.
Mówi, że nie, ale ma Face'a, no to na Face'ie zaczęliśmy gadać, no i jakoś tak wyszło.
Mhm. Dobra, bo ja właśnie myślałem, że wy znacie się, nie wiem, z osiedla jakoś albo coś. A to jest inaczej.
Nie.
Właśnie.
Ale już długo, z 5 lat. Więc.
Z 5 lat razem, Boże. No to wy prawie rodziną jesteście.
No jak? Młodszy brat. <laughs>
<laughs> Młodszy brat. Dobrze, no to następne pytanko. Czy chciałbyś być w Infinity, czy nie?
No, tylko Proszek mnie nie lubi.
Proszek. A wiesz dlaczego?
No, a tak to z Jacobem gram w Among Us i z Martinem, Kevinem też. Nie, tylko Proszek mnie nie lubi, ja nie wiem czemu nawet.
Kevin też ja mam, no. Proszek.
O, i dupa.
Dobrze, no to następne pytanko. Skąd mamy nick?
Od mojego imienia nazwiska K jak Kamil, R, I to jest jakieś randomowe litery, a nazwisko na W, ale nie powiem, już tak za dużo powiedziałem, więc.
Dobrze, dobrze. Czyli to mamy... Teraz właśnie mamy do czynienia z Kamilem.
Ale to 2 lata tak nie miałem pomysłu na nick.
Ile?
2 lata na nick nie miał chłop pomysłu. Boże, to dużo w miarę. Gdzie ty jesteś? Tupczesz tam gdzieś na dole.
Dobra, wcale nie dostałem laga, nie wiem, jak ty mnie nie zabijesz.
No, bo ja nie biję osób, które mają lagi.
A.
Ja jestem honorowy zawodnik.
Czy nie, bo po prostu dostałem laga. Nie wiem czemu nawet. No ale cóż, PlayStation w końcu.
A? Ale właśnie ma zamiar się przenieść na PC, czy niezbyt?
No, chyba dzisiaj kupuję. Znaczy, dlatego napisałem komentarz, Martin dał posta, że jeszcze nie ma kompa, to napisałem Imagine, jak będę miał pierwszy niż on.
W sumie.
Ale nie wiem jeszcze dokładnie.
<laughs> Imagine. A co w ogóle Martin ma moim zdaniem przerąbane z tym PC-tem, imo. Bo chłop zbierał na tego PC-ta zbierał, a teraz nawet nie może sobie na nim pograć.
No tak. No, a tego, on już go zwrócił jakby, ale kasy mu jeszcze nie oddali.
Aha. On go z X-Koma kupował, czy jak?
Nie, on kupił na Morele.
A ja Jezus, spadłem.
Tak mi mówił.
Okej.
Jeszcze ani razu nie trafiłem, to jest w ogóle genialne.
Trafiłeś? I to za dużo, więcej niż ja ciebie zazwyczaj trafiałem.
O, no. A tego.
Dobrze.
Jeszcze kiedyś w piątym sezonie byłem w miarę podobny do Martina umiejętnościowo.
Ale... No no.
Czyli tak samo nie byliśmy obydwoje dobrzy, tylko obydwoje byliśmy słabi. <laughs>
<laughs> Znaczy, widziałem właśnie taki ten twój odcinek, że w trzecim sezonie chyba graliście 1v1. No to te 1v1 były fajne.
No tak, porównanie jakby.
Takie bardzo emocjonujące, mówiąc szczerze.
No, <laughs> bardzo.
No. A ile masz lat jeszcze, jeśli można wiedzieć jeszcze?
Lat?
Tak, lat.
Miałem 14.
Mhm. A 14.
No i no. I tyle.
A kiedy masz urodzinki?
W marcu. Już miałem dawno.
A, no to wszyscy <laughs> spóźnione, wszystkiego najlepszego. Ale tu raka miałem teraz, Boże.
Dzięki.
Dobrze. A la, la, la. Boże. Skąd, znaczy... W jaki sposób zacząłeś nagrywać na YouTubie? Przez kogo albo przez co? Kto cię namówił?
Nie no, zawsze chciałem jakby. Oglądałem kiedyś Verteza na przykład, Minecrafta, Blowka, różne kwadratowe masakry z 2012, to zawsze chciałem nagrywać. Kiedyś nawet jak nie umiałem, to próbowałem udawać, że <laughs> nagrywam.
<laughs> Dobrze.
Ale ogólnie to tego. I też Martina często motywowałem, żeby nagrywał, bo mu się nigdy nie chciało.
A to akurat ciekawa rzecz. A kto był twoją największą inspiracją, jeśli można... O Jezu, spadłem teraz. Jeśli można wiedzieć.
Ale zależy w czym. W jakiej grze, jakby do montowania.
No ogólnie w YouTubie.
No to w Fortnite, żeby montować, to chyba Fearless, bo on ma takie śmieszne montaże.
No, Fearless jest zajebisty.
Kiedyś próbowałem i słabo wychodziło. Teraz mi to wychodzi w miarę lepiej, jak zrobię, ale to ja rzadko robię te śmieszne montaże jakieś, bo to za dużo czasu zajmuje. Najczęściej miałem taką serię Exe, czyli z kimś na przykład, z jakimś youtuberem i tam właśnie były takie bardziej memowe.
Mhm.
No ale no, jakoś za dużo czasu zajmuje i ja nie mam jeszcze premiera, bo mam za słabego kompa i mi wywala go. Wtedy bym miał jeszcze lepsze montaże. No i też jakość na PlayStation jest słabsza niż na komp.
Czyli jak będziesz miał PC, no to będziesz znowu nagrywał fajne odcinki, z tego co rozumiem, tak?
No.
Okej.
Też nie wiadomo, jak teraz będzie, bo szkoła jest, więc nie wiem, jak będę.
Ale... No też prawda. A ty do pierwszej poszedłeś, czy do ósmej, czy do siódmej?
Do 8 teraz idę.
A, o fuck, Max, Boże! <laughs> Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra.
Pokrzem.
To i sami widzimy się znowu na mapie. To poczekaj. Dobrze, więc widzimy się <laughs> z powrotem. No i zapraszam, panie Kriw. A to dobrze. Następne pytanko. Czy ma pan dziewczynę?
Nie, fuj.
Fuj.
Znaczy, <laughs> nie, to źle zabrzmiało. <laughs>
<laughs> Okej.
Nie no, nie mam, jestem niepełnoletni, tak?
Rozumiem.
Nie bijcie, nie no, ale nie mam, nie mam.
Więc jakby jakaś była chętna.
Ale to źle zabrzmiało, to fuj. <laughs>
Więc jakby była jakaś chętna, to link do kanału Kriwa w pierwszej opisu, zapraszamy.
Nie no,
<laughs>
nie no, ale jakoś niepotrzebne mi na razie.
Na razie sobie sam dasz radę, okej, rozumiem.
<laughs> Ale do czego to było odniesienie? <laughs> Bo ja nie wiem.
No, że na razie ci jest miło samemu w życiu i nie potrzebujesz dziewuchy.
Dobra, może...
Rozumiem.
Tak, wystarczy mi Martin, który jęczy i albo Martin do mnie albo zadzwoni o 4 nagle z dupy i śpisz, albo zadzwoni do mnie o 8, nie? I czy śpisz, nie? I to jest totalne.
<laughs> Okej, rozumiem. Okej, to następne pytanko. Co to jest za HB przed twoim nickiem?
No.
To jakiś team? Skrót od czegoś czy coś?
W 10. sezonie chciałem z Martinem i w ogóle założyć klan HB, ale poszedłem grać w Minecrafta, bo wtedy hype się znowu zrobił na Minecrafta i przestałem grać w Fortnite'a. Bo jakoś ja często odchodzę od Fortnite'a, bo mi się nudzi ciągle.
A, no tak. Ale daszek chłop mi postawił, Boże.
Bo ile można grać w tą samą grę, no.
W sumie też prawda.
Nie wiem.
No ale i tak nawet jakbym miał ten klan, i tak bym zrobił sobie nick Kriw, tylko było zajęte, dlatego zrobiłem HB.
Dobrze, no to tutaj bardzo fajny pojedynek chociażby dla mnie, był bardzo przyjemny, taki spokojny, bez większych jakichś, nie wiem, zgrzytów pomiędzy nami, no bardzo fajnie. Dobrze, no to ostatnie pytanie, kogo pan nominuje do następnego odcinku ze mną? Czy...
Ja... Pug Toksika, inaczej Arka, w sumie już nie Pug, ale Arka.
Toksika.
No, nie wiem, czy się zgodzi, napiszę do niego, ale...
Mocna nominacja. Dobrze, więc widzowie, to było w dzisiejszym odcinku na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę pod tym odcinkiem, subie na moim kanale oraz sobie na kanale Kriwa, pierwszy link opisu. I co, widzimy się w następnym odcinku.
No.
Siema! Pożegnaj się.
No, wcale nie jest tak, że nagrywaliśmy to 3 miesiące, jakieś lipa.